Cześć, witajcie na kanale Lucky Horse. Ja jestem Natalia i dzisiaj odpowiem na kolejne pytania z Waszych komentarzy. Także 4 wybrane komentarze i może przechodzę od razu do pierwszego. Czy konie pełnej krwi angielskiej nadają się do skoków od 1,50 m do 2 metrów? Wow, powiem szczerze, że aż mnie zdziwiła <laughs> ta wysokość, ponieważ to są wysokości takich najwyższych konkursów Grand Prix i tutaj już uważam, że konie skaczące tak wysokie przeszkody, no bo nie oszukujmy się, naprawdę to jest najwyższy poziom jeździectwa. To zależy wszystko tak naprawdę niekoniecznie od rasy, tylko od konkretnego tak naprawdę osobnika, od jego poziomu wytrenowania i talentu. I tutaj jak najbardziej zdarzają się konie pełnej krwi angielskiej, które takie przeszkody skaczą, aczkolwiek może to nie jest do końca domena właśnie tej rasy. Nie zapominajmy, że konie pełnej krwi angielskiej są hodowane głównie z myślą i z ukierunkowaniem na wyścigi konne. Ale właśnie wśród nich zdarzają się oczywiście też osobniki, które zarówno dobrze biegają, jak i fajnie skaczą, albo nie biegają fajnie, ale za to super skaczą. Tutaj różnie się zdarza. Ja osobiście miałam do czynienia z wieloma właśnie Anglikami, które super skakały, chociaż nigdy nie skakałam na nich tak wysokich przeszkód. Jeżeli miałabym doradzić jakąś rasę dla osoby, która chce aż tak wysoko skakać, to raczej bym poszła w konie hanowerskie, oldenburskie, konie właśnie specjalnie hodowane zazwyczaj z myślą o skokach, ewentualnie skokach i ujeżdżeniu, ale które też budową są super do tego po prostu przystosowane i te rasy są najczęściej widywane właśnie na tych najwyższych konkursach. Natomiast też przede wszystkim radziłabym się zastanowić, czy na pewno chcemy skakać tak wysoko i jakby co to ma na celu. Czy chodzi o faktycznie uczestniczenie w tych najwyższych konkursach, czy skakanie, nie wiem, pojedynczych przeszkód i tak dalej, bo skakanie na przykład 2 metrów nie jest dla konia w żaden sposób dobre. No chyba że mamy po prostu na myśli startowanie w potędze skoku raz na jakiś czas, tak? Ale to naprawdę wszystko też z myślą, znaczy wszystko pod opieką trenera tutaj uczulam, bardzo <laughs> proszę. Pytanie numer 2. Czy to dobrze, że strasznie przyzwyczajam się do koni ze szkółki? Cóż, z doświadczenia wiem, że wcale nie jest łatwo się nie przywiązywać do koni, na których jeździmy, a które nie są nasze.
I czy to dobrze? No szczerze mówiąc nie do końca, bo im bardziej się przywiążemy do jakiegoś konia, tym później gorzej będzie dla nas, gdy będziemy musieli się z nim rozstać. A jeżeli jest to koń szkółkowy, to niestety na jego życie mamy tak naprawdę raczej zazwyczaj niewielki wpływ, chyba że go po prostu z tej szkółki wykupimy, bo takie rzeczy się często zdarzają, powiem Wam. Ale jeżeli takiej możliwości nie ma, no to jeżeli, nie wiem, ten koń będzie musiał odejść z tej szkółki, czy my będziemy musieli zrezygnować i tak dalej, to będzie dla nas po prostu bardzo ciężkie i dramatyczne i no niefajne, aczkolwiek no fajnie być też uczuciowym, fajnie mieć kogo pielęgnować, kim się zachwycać i jakby ja to absolutnie rozumiem i też to wszystko przeżywałam, natomiast raczej radziłabym Wam taką troszeczkę ostudzenie uczuć, jeżeli oczywiście jesteście w stanie, bo po prostu mówię, ze względu na przyszłość, żebyście później nie cierpiały aż tak, nie płakały, że po prostu z tym koniem no, nie będziecie mieć kontaktu. Ja Wam tego nie życzę, ale takie są realia, że ten koń, no nie będziecie z nim na zawsze, jeżeli on nie jest wasz. Pytanie numer 3. Tym razem stricte dotyczące jeździectwa, jak złapać stabilność w półsiadzie? Cóż, i tutaj no, nie ma takiej gotowej recepty, że macie zrobić to, to i to i już na pewno będziecie mieć równowagę. Przede wszystkim trzeba ćwiczyć, to jest taka główna odpowiedź. Trzeba ćwiczyć pod opieką instruktora, osoby doświadczonej, która będzie Wam ten półsiad korygować, bo bardzo często właśnie w półsiadzie, nie wiem, łydka się majta, nie wiem, pupa jest za nisko, za wysoko, za bardzo się pochylacie albo za mało. No, błędów może być tysiące, także ćwiczenie przede wszystkim półsiadu w trzech chodach, w stępie, w kłusie i w galopie. Na początku tak naprawdę radziłabym zacząć po prostu od stępa, nie od razu od galopu, żebyście właśnie w tak wolnym, wolnym tempie mogły mniej więcej załapać, jak ten półsiad ma wyglądać. Aczkolwiek wiem, że w stępie wcale nie jest tak łatwo złapać równowagę, bo koń się porusza zupełnie inaczej. W galopie tak naprawdę jest to najłatwiejsze, gdy wiemy, jak to zrobić. Ale też warto zwrócić uwagę, że w półsiadzie dobrze, żeby jakby mamy taką niewidzialną linię przechodzącą od mniej więcej wysokości naszej kostki przez nasze biodro. Jak tutaj właśnie mamy taką niewidzialną, prostą linię, to zazwyczaj właśnie to ułożenie nóg powinno być dobre. Nie jest to dosiad wtedy fotelowy, gdzie na przykład są łydki za bardzo z przodu i wtedy jeździec no, ma zaburzoną tą równowagę, za bardzo się najczęściej opiera też na wodzach, no bo leci w tył, tak? Więc tutaj ważne jest po prostu ćwiczenie.
tego. Polecam Wam również oczywiście ćwiczenie na lonży. Na lonży nie musicie myśleć o kontrolowaniu konia, robi to za Was instruktor, a Wy możecie się skupić właśnie na szukaniu tej najlepszej równowagi i tutaj instruktor będzie Was też poprawiał, czy jest dobrze, czy jest źle, aby ten półsiad wyglądał i był jak najlepszy. I pytanie numer 4. Do czego nadają się koniki polskie? Do jakiej dyscypliny, na przykład skoki, ujeżdżenie i tak dalej? Uważam, że koniki polskie to jest taka rasa bardzo uniwersalna. No nie jest wybitna w żadnej dyscyplinie, ale jest dobra po trochu tak naprawdę do wszystkiego. Są to koniki przede wszystkim bardzo takie wytrzymałe, doskonałego zdrowia, uodpornione na warunki atmosferyczne. To po pierwsze. Po drugie, zarówno mogą sobie radzić w skokach, jak i w ujeżdżeniu, ale na pewno nie w konkursach Grand Prix, nie oszukujmy się. Ale na przykład skoki tak do wysokości, no nie wiem, 80 cm, metra, nie, myślę, że spokojnie do metra takie koniki polskie mogą skakać. Tutaj nawet w kategorii kuców oczywiście, więc trochę skoków, ujeżdżenie też, no ale ja tutaj nie widziałam, żeby koniki polskie nigdy raczej nie wchodzą w jakieś zaawansowane poziomy ujeżdżenia, ale do takiego ujeżdżenia z poziomu, nie wiem, brązowej oznaki, nawet może srebrnej, jak jest lepiej wytrenowany konik, to czemu nie? No i też doskonałe są, jeżeli chodzi o jazdę w teren, po prostu taką jazdę dla przyjemności, bo wszędzie wejdą, wszędzie przejdą i tak dalej. Tak samo zresztą jak koniki, konie huculskie właściwie. Te rasy są do siebie dosyć podobne właśnie jeżeli chodzi o zastosowanie i predyspozycje różne. Także do rajdów na przykład też koniki polskie myślę spokojnie się nadają oraz ogólnie do nauki. Tak naprawdę dla mnie to są świetne konie właśnie dla dzieci, do nauki jazdy konnej. Bardzo cierpliwe konie, raczej zazwyczaj spokojne. Także do wielu rzeczy się nadadzą. I to już koniec na dzisiaj. To były wszystkie pytania w dzisiejszym Q&A. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi Was zaciekawiły. Jeżeli macie kolejne do mnie pytania, wszelkie dotyczące właśnie jeździectwa, koni, ras koni i tak dalej, piszcie koniecznie, ja wszystko czytam, bardzo chętnie odpowiadam. Co drugi tydzień Q&A. Koniecznie subskrybujcie kanał Lucky Horse, aby kolejnych odcinków nie przegapić. No i do zobaczenia. Pa, pa!